We wtorek, 9 marca w Zespole Szkół w Żarowie zorganizowano drugą w tym roku akcję oddawania krwi. Akcję zorganizował Żarowski Klub Honorowych Dawców Krwi.
No jest to podyktowane tym, że jest prowadzona akcja zbierania dla chorych dzieci. Przede wszystkim szczytny cel. No, chciałbym po prostu też jakoś wspomóc te dzieciaki. No, a przede wszystkim oddaję już honorowo dość dużo lat i jest to jakoś tak we mnie po prostu samoczynnie, że przychodzi czas oddania, jestem tutaj i po prostu pomagam.
Ta akcja oddawania zorganizowana była pod hasłem „Oddajemy krew dla naszych najmłodszych mieszkańców”.
Tą akcję poświęciliśmy naszym najmłodszym mieszkańcom gminy i nie tylko gminy. Po prostu jest tyle dzieci teraz w tej chwili chorych, mają wykonywane mieć operacje nawet na otwartym sercu i dlatego całą akcję poświęciliśmy dla oddania krwi, dla ratowania tych młodych.
Przyszedł pan oddać krew. Czy to jest pierwszy raz?
Nie, już drugi tutaj w Żarowie, raz w wojsku oddawałem, to w sumie trzeci raz.
Dlaczego pan dzisiaj przyszedł oddawać krew?
Chęć pomocy. Dowiedziałem się, że dla dzieci to będzie oddawane, więc trzeba pomagać małym dzieciom w szczególności, moim zdaniem.
Dało 32 litry krwi.